Proszę wskazać mi zespół niezróżnicowany. Jak my patrzymy na różnorodność, to ja mam duży bunt w sobie przed myśleniem o różnorodności jako kłopocie. Jest taki mit, który się pojawiał. Biedne, trudne czasy wychowywały takich silnych ludzi, nie?
Tak.
No w ogóle super, a słabych, nie?
A dobre czasy wychowują słabych. Mhm.
To jest taki bardzo duży skrót myślowy i bardzo nieuczciwy. Gdyby licealista, który kończy szkołę, ktoś go zbadał, ktoś powiedział mu, twoja odporność idzie w kierunku wrażliwości, to może nie wybieraj takiego miejsca pracy, gdzie będzie duża konkurencyjność, gdzie będziesz szybko tracił samoocenę, że będziesz się gubił w tym środowisku. Wybierz coś, w czym się super odnajdziesz, nie? Pamiętam też takie doświadczenie jednego z moich uczniów, który miał olbrzymią wiedzę dotyczącą białej broni. Nie?
Bardzo wyspecjalizowana wiedza.
I to do tego stopnia, że on patrzył na numer bagnetu i mówi, ten bagnet nie mógł być pod Monte Cassino. Pytanie teraz, jaką przyjmę strategię w takim zespole? Czy ja będę mu starał się udowodnić, że jest słaby? Ludzie dzielą się na dwie grupy, odpornych psychicznie i na wrażliwych.
Włącz się w rozmowy o wychowaniu i edukacji. Czekają interesujący goście i ważne tematy. Zapraszam do studia EduAkcji. Piotr Sobolewski. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci.
Witajcie w studiu EduAkcji. Moim i waszym gościem jest Krzysztof Durnaś, były dyrektor szkoły, trener umiejętności społecznych, pedagog oraz specjalista w programie SPDN. Cześć Krzysztof.
Dzień dobry.
Porozmawiajmy o różnorodności w szkole. Czym najczęściej kojarzy nam się różnorodność, a czym w sumie jest?
O, takie akademickie pytanie.
Mhm.
<laughs> Z czym się kojarzy? No, jeżeli spotykamy społeczność, nie wiem, 300, 500, 800 osobową, to ona nie może być inna niż różnorodna.
Okej.
Nie? Możemy pójść w taki klimat, że będziemy mieć taką taśmę produkcyjną i będziemy odbijać sobie różne produkty identyczne, no ale tego się nie da zrobić w szkole. Przynajmniej w obecnym ujęciu takim, jakim jest szkoła. To się udawało w czasach, kiedy był taki model pruski, nie? Kiedy też przygotowywano ludzi na to, żeby pracowali na galerach i pływali gdzieś tam na kolonie brytyjskie. No ale dzisiaj to już to się nie udaje. Więc różnorodność to jest po prostu... Ja ją tak rozumiem i tak zawsze będę ją postrzegał, tak ją będę sprzedawał też. Szansa, bogactwo, suma doświadczeń i tak biologicznie nawet, jeżeli na to spojrzymy już nawet nie tak edukacyjnie, no to jest to, że po prostu trwamy i przetrwamy.
Mhm.
Im większa różnorodność, tym większa szansa na to, że jako gatunek będziemy po prostu istnieć.
I ta różnorodność w szkole objawia się w bardzo wielu płaszczyznach, takich nawet nieoczywistych chyba, nie?
Mhm.
No bo mamy z jednej strony na przykład wiek i doświadczenie.
Mhm.
Co byśmy mogli na ten temat powiedzieć z różnych perspektyw, zarówno rodziców, uczniów, jak i
Mhm. No tak, zobacz, że
nauczycieli.
w jednej społeczności szkolnej, jakąkolwiek byśmy nie wzięli, jakbyśmy sobie spojrzeli na PESEL-e, ja tak pamiętam, jak wypełniałem dokumenty do CEO albo do jakichś innych tam sprawozdań i patrzyłem na PESEL na przykład moich nauczycieli, no to było, no Drastyczna różnica, nie?
Mhm.
I jak sobie spojrzymy na to z takiej perspektywy tego, czym jest taka pokoleniowe doświadczenie, no to mamy te Y, Zetki, właśnie te wszystkie pokolenia od II wojny światowej. I to jest niezwykle ciekawe, różnorodne, bo każde z tych pokoleń ma swoje wartości i będzie wnosiło swoje wartości.
Mhm.
I uważam, że tak jest bardzo ładne powiedzenie, którego się bardzo często używa w edukacji, na różnego typu apelach, akademiach, tradycja i nowoczesność.
O, ciekawe.
Nie?
Połączenie takich.
Tak. No to jest w ogóle, i to jest chyba najlepsze powiedzenie o tym, czym jest różnorodność.
Mhm.
Bo możemy mieć naprawdę super nauczycieli z dużym, dużym bagażem doświadczeń, świetnych, merytorycznie przygotowanych dużo wcześniej i ze swoim punktem widzenia na edukację, na szkołę. Z tym, że praca jest ważna, że trzeba być systematycznym, że jak nie będziesz się uczył, to niczego nie osiągniesz, że ja to jestem dla ciebie, chcę ci to przekazać, bo nie masz innego dostępu do tej wiedzy. I oni żyją w takim przekonaniu jeszcze, nie?
Mhm.
Że są jedynymi nośnikami tej wiedzy.
Mówisz o takim pokoleniu urodzonym po wojnie.
Tak, to są boomersi, nie? Taki duży boom demograficzny też, takie hasła kobiety na traktory i to był ten, nie?
Mhm, mhm, mhm.
I to jest super, tak, nie?
Kult pracy.
To jest w ogóle super, taka różnorodność, bo oni wnoszą coś, wnoszą coś do edukacji, czego my w edukacji dzisiaj w tych nowych pokoleniach już nie mamy, czy właśnie systematyczność,
Mhm.
takie poświęcenie się dla jakiejś idei, tego już nie mamy. To pokolenie skrajnie przeciwne, czyli te zetki, one będą raczej mówić o tym, że w ciągu roku, w ciągu życia siedmiokrotnie zmienią zawód.
Mhm.
Że to ja nie muszę się dzisiaj przygotowywać do czegoś na całe życie, bo ja nie wiem, co będę robił w życiu.
Mhm.
A pośrodku będziemy mieć jeszcze X-y, które ja też jestem X-em, żyły w pokoleniu buntów, w okresie takiej komuny, tej takiej, której najbardziej chyba nie lubiliśmy. I wiesz, jeździliśmy na koncert do Jarocina i jeszcze mieliśmy zupełnie, nie? Takie spojrzenie na świat. I to jest coś, wydaje mi się, że to jest właśnie niezwykle ciekawe doświadczenie w edukacji, bo zobacz, że w żadnym innym obszarze aż takiego zróżnicowania nie będzie.
Albo na pewno nie będzie na takiej skali.
No tak.
Tak? W takiej skali.
Nie, no, bo nawet jak weźmiemy sobie jakąkolwiek firmę, nie wiem, zakład pracy, korporację, cokolwiek, no to tam się jednak pozbawiamy tego najmłodszego pokolenia, bo oni jeszcze tam nie są, nie?
Tak.
To są te zetki czy alfy obecne, nie?
Oczywiście.
Jakby ich spojrzenia już nie widzimy, w edukacji je widzimy.
Mhm.
Pytanie, czy możemy się czegoś nauczyć od siebie nawzajem, bo to jest też jakby w różnorodności. Fajne jest to, że ludzie czegoś mogą uczyć. No, zetki na przykład dzisiaj nie lubią brać kredytów.
Mhm.
Nie? Banki mają poważny problem z tym. One się nauczyły już tego.
Zetki to są te najmłodsze?
To są te najmłodsze dzisiaj, to już alfy nawet, nie?
Mhm.
Zetka to jest taki, już Część z nich już jest na rynku pracy, na pewno są w szkołach ponadpodstawowych. One mają zupełnie inny stosunek też do życia, nauczone tym doświadczeniem ich rodziców, którzy wzięli kredyty we frankach i się muszą teraz z tym targać przez całe życie.
Okej.
No ale też mają takie, z drugiej strony takie zachowania, których my pewnie będziemy się przed nimi bronić. Zresztą na przykład mówi się o nich też takie pokolenie gniazdowników, czyli dużo, dużo wolniej wychodzące z domu w dorosłość.
Mhm.
Nie? Myślę, że my, jakbyśmy porozmawiali o swojej młodości, no to ja jak kończyłem technikum, to raczej chciałem wyfrunąć z domu.
Mhm.
Szukać uczelni, akademika w innym mieście i mieć czas na imprezy studenckie i tak dalej. Młodzi ludzie dzisiaj nie mają takiej potrzeby, nie?
Okej.
Mają potrzebę posiadania dzieci, będą z tym długo zwlekali. To są zupełnie inne światy.
Mm.
Znaczy, możemy czegoś się możemy od nich nauczyć, no na przykład tego, my często też tego problemu doświadczenia sam jakby, sam je widzę, oskarżamy, czy tak dużo mówimy w mediach dzisiaj o uzależnieniu cyfrowym, nie?
Mhm.
No ale przecież zobacz, że my nie żyjemy zupełnie inaczej niż oni. Co cię dzisiaj rano obudziło?
No budzik.
Telefonu, nie?
Telefonu oczywiście.
Jak sprawdziłeś pogodę?
Tak samo.
Dokładnie, nie?
Mhm.
To my się uczymy, jakby to widzimy, że to jest skuteczne, szybkie, mam to w kieszeni, a im zarzucamy z kolei, że oni są pouzależniani. Nie chcę wchodzić w ten temat, bo jest w ogóle też ciekawy w ogóle, ciekawy zakres tematyczny, ale to jakby ta różnorodność w takim ujęciu, nie?
Mhm.
Że szkoła jest takim miejscem, gdzie w różnych etapach naszego życia, w różnych pokoleniach, w których żyliśmy, możemy te wartości, to co jest ważne, co było ciekawe, możemy się nawzajem od siebie uczyć. I to jest potencjał, to jest synergia, a nie minus.
Tak, i to jest ciekawe, bo to co w sumie tam się spotykają nie tylko nasze doświadczenia i naszych rodzin, ale też w sumie doświadczenia, które wynieśliśmy i jakby te, jakby to powiedzieć, uwarunkowania kulturowo-społeczno-gospodarcze, które przeszliśmy w danych okresach, które były dla nas ważne.
Mhm. Mhm.
Na przykład kiedy wchodziliśmy na rynek pracy, kiedy byliśmy małymi dziećmi, nasi rodzice ciężko pracowali.
Mhm.
Ja pamiętam, rozmawiałem kiedyś z profesorem Blikle, który powiedział, że jest bardzo prowadzący między innymi tam wspierający stowarzyszenia firm rodzinnych, że jest bardzo duży problem z sukcesją, że młodzi ludzie nie chcą brać tych firm rodziców, mimo że są dobrze rozkręcone, bo pamiętają, jak ich nie było w domu, kiedy byli mali, bo oni ciężko pracowali w latach 90.
Mhm. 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 No właśnie, bo to jakby znowu to będzie to pokolenie tych milenialsów, nie?
Tak.
Kiedy właśnie ja waszym i tych X-ów wcześniej, że no właśnie kosztem wolnego czasu, no to ja teraz muszę coś zrobić, zarobić, mam okazję, to jednak wykorzystam to.
Mhm.
Chwilę później będzie już taka strategia tego work-life balansu, nie? Że jakby 8 godzin pracuję w korporacji, ale piątek, sobota, niedziela to jestem na mieście, nie?
Tak.
I droga krzyżowa się odbywa od lokalu do lokalu, nie?
Mhm.
Każdy, kto czytał Pokolenie IKEA, książka świetna zresztą, bardzo proponuję, że ktoś chce zobaczyć, jak to z perspektywy młodego prawnika wyglądało, nie?
Mhm.
Świetnie pokazujące właśnie ten z kolei Człowieka, który nie ma rodziny, nie ma żony, nie ma dzieci, jest nastawiony na to, że on od poniedziałku do piątku jest w kancelarii, a potem te 3 dni żyje, nie?
Żyje.
I potem jakby zobacz, zupełnie inna metodyka też myślenia w ogóle o życiu.
Mhm.
I wydaje mi się, że z każdej z tych struktur takich pokoleniowych moglibyśmy wykorzystać coś, co jest wartościowe. Bo jak my patrzymy na różnorodność, to ja mam duży bunt w sobie przed myśleniem o różnorodności jako kłopocie.
Mhm.
Nie, bo my często mówimy, coś jest różnorodne, to jest trudniejsze. No jest trudniejsze.
Mhm.
No bo łatwo się układa książki jednej wielkości albo czekoladki w pudełku jednej wielkości, ale z kolei dużo smaczniejsze są czekoladki różnych smaków w jednym pudełku.
Oczywiście.
Nie?
Tak.
A jeszcze ta niespodzianka, co wylosujesz. Nie?
Mhm. W tym złotku.
To zupełnie inna.
A jak to jest w różnorodności, jeśli chodzi o kwestię odporności psychicznej? Bo można też chyba o niej w taki sposób myśleć.
No tak, wiesz co, to jest też takie zagadnienie, które też mnie interesuje. Jak to jest z tą odpornością. Jest taki mit, który się pojawiał, często się go też używa, że biedne, trudne czasy wychowywały takich silnych ludzi, nie?
Tak, tak, tak.
No w ogóle super, a słabych, nie?
A dobre czasy wychowują słabych. Mhm.
To takie bardzo duży skrót myślowy i bardzo nieuczciwy, bo przecież jednak w tych bardzo tych trudnych czasach jednak mieliśmy problem z przemocą domową, wielu różnymi sytuacjami. Nie nazywaliśmy tych zjawisk tak, jak one wyglądały. Taka, wiesz, anegdota, która to najlepiej pokazuje też, jak wpływa to na odporność psychiczną. Siedzimy przy stole u jakiejś cioci na imieninach, no i tam są te wszystkie głosy, jak myśmy byli młodzi, to człowiek żył zupełnie inaczej, nie? To dostał wpierdol ojca i w ogóle było, i zaraz się potem podniósł i funkcjonował dalej, nie?
Tak.
No i leci jakaś kolejka, wiesz, lorneta i galareta i coś tam, rozmawiamy, po dwóch kieliszkach nagle się komuś przypomina, a pamiętacie tam sobie Zdziśka, a Zdzisiek to się zapił, a Zygmunt to się powiesił, nie?
Mhm.
I ten młody człowiek siedzi przy tym stole i słucha tego i ma taki oto przekaz, że w tamtym czasie nie było żadnej depresji, nie było żadnego ADHD, nie było żadnych, nie wiem, alergii, niczego takiego nie było, a pół rodziny się powiesiło, a pół się zapiło, nie?
Mhm.
To było czy nie było? Gdzie jest ta prawda? I to jest też bardzo takie wpływające na ich odporność, takie pokazywanie fałszu, którym funkcjonujemy. Natomiast sama odporność psychiczna, bardzo ciekawe doświadczenie, jednym w ogóle z takich badaczy, autorów koncepcji 4C, koncepcja 4C, czy koncepcja badania odporności psychicznej, jest Polak z pochodzenia Dołsychaczyk i on mówi taką ciekawą rzecz.
Mhm.
Ludzie dzielą się na dwie grupy, odpornych psychicznie i na wrażliwych.
Mhm.
Można tą odporność sobie mierzyć w takiej skali od 1 do 10 i mamy ją na różnych poziomach. Natomiast nie ma ludzi nieodpornych psychicznie. Są ludzie wrażliwi na drugim biegunie. I co więcej, jeżeli ja chcę być odporny psychicznie, to nie jest to bezkosztowe.
Mhm.
Czyli jeżeli ja buduję odporność psychiczną, to gdzieś za to czymś zapłacę.
Mhm.
No to osoba odporna, wiesz, przychodzisz na egzamin, na rozmowę o pracę i przed tobą siedzi osoba, która będzie cię rekrutować i widzisz twarz jak głaz, żadnych emocji. Opowiadasz jej swoją historię, mówisz o tym, dlaczego chcesz tą pracę, mówisz też o różnych doświadczeniach i nie widzisz żadnej reakcji. Nie? Wychodzisz na korytarz, jesteś ciekawy, to dostałem tą pracę czy nie. I w tym czasie, w tym gabinecie ten człowiek spuszcza tą maskę i natomiast zaczyna płakać.
Mhm.
Nie? To wcale nie znaczy, że on nie jest odporny. Potrafi natomiast tak regulować tymi emocjami, że wydaje się nam, że to jest osoba, która absolutnie nas nie rozumie, nie czyta. I to płacimy za to, bo my nie lubimy takich ludzi.
Mhm.
Nie, kosztem jest właśnie to, że kurczę, ja nie wiem, to ten człowiek, jak tego człowieka się trudno czyta. Nie?
Mhm.
I tutaj jest kwestia odporności. Odporność psychiczna, to co nas różnicuje znowu, bo ktoś zapyta, no co nam daje odporność, dlaczego jest taka ważna?
I czym w sumie jest odporność, nie? To znaczy, że co, że ja jestem niewzruszony na trudne sytuacje?
No właśnie nie, według tej koncepcji to są takie 4 obszary, 8 czynników, które można badać. To nie chodzi o niewzruszenie. No bo być może jesteś po prostu wrażliwcem, czy wrażliwym i to nie chodzi o takie pojęcie wysokowrażliwości w takim ujęciu psychologicznym, tylko w ogóle masz tą przeciwną naturę.
Mhm. Tak, tak.
Gdybym ja wiedział, jeżeli ja kończę, znowu jak wracamy do różnorodności w szkole, gdyby licealista, który kończy szkołę, ktoś go zbadał, ktoś powiedział mu, twoja odporność idzie w kierunku wrażliwości, to może nie wybieraj takiego miejsca pracy, gdzie będzie duża konkurencyjność, gdzie będziesz szybko tracił samoocenę, że będziesz się gubił w tym środowisku. Wybierz coś, w czym się super odnajdziesz, nie?
Mhm.
I ta wiedza byłaby super.
Mhm.
Natomiast sama odporność jest taką umiejętnością, nad którą da się pracować. Te czynniki da się podnosić, da się je regulować. Pytanie tylko, no jakim kosztem, nie?
Okej.
Natomiast co nam daje? No daje nam na przykład, mówi się o tym, że 25% wzrasta szansa na sukces. Czyli dużo.
Kiedy jesteśmy odporni, bardziej odporni.
Odporni psychicznie, nie? Tak, bardziej odporni, kiedy dbamy o tą odporność. Ja pamiętam też w czasie studiów z psychologii motywacji, miałem takie zajęcia właśnie też dotyczące właśnie samego procesu motywowania i tam też psychologowie sportu się wypowiadali, nie? I teraz, bo to dobrze widać jest na sporcie, to się dobrze tłumaczy, dobrze się to broni. Weźmy sobie takiego skoczka narciarskiego, który stoi na belce, ma skakać, wszystko jest okej, pamięć mięśniowa działa idealnie, warunki są super, pierwszy skok on dał najlepszy, jest ostatnim zawodnikiem w konkursie. Jedyne, co go różnicuje, to odporność psychiczna.
Mhm.
Czy sobie poradzi z tym, czy sobie nie poradzi. Nie? I on oddaje ten skok, siedzi na tej belce, jest sygnał, skacze. Jeszcze ci komentatorzy tam mówią, czy ulegnie presji, czy sobie poradzi z tą presją i tak dalej.
No tak, o to chodzi, no.
Nie? Ląduje na dole i pytają się go, o czym tam myślałeś na górze. I on odpowiada o tym, żeby oddać jak najlepszy skok. Nie to, żeby wygrać, nie o jakiejś presji, nie?
Mhm. Po prostu, żeby zrobić jak najlepszy skok.
Tak. I mówi się właśnie o tym, że odporność psychiczna o 25% zwiększy ci szansę na sukces, Ale odwrotnie to nie będzie działało. Czyli bardzo odporny człowiek bez treningu, bez uczenia się nie osiągnie sukcesu.
Bez treningu czego?
Na przykład, nie wiem, no jeżeli to jest sportowiec, czy tę dziedzinę, którą trenuje, maturzysta, który siada do matury. Jeżeli on się nie uczył do matury, ale ma silną odporność psychiczną, to on tej matury nie zda.
Okej.
Nie? A w drugą stronę, gdyby się uczył i byłby odporny, miałby 25% więcej szans na dobry wynik, lepszy wynik.
Mhm.
Nie?
Jasne. Mhm.
Mówi się o tym, że to mężczyźni są bardziej odporni psychicznie, to też są takie mity. Na pewno są bardziej zwinni. To osoby odporne psychicznie mają taką cechę, którą się nazywa zwinnością, czyli lepiej się akomodują do zmian.
Okej.
Nie? To też w dzisiejszym świecie, o którym mówimy, o szkole i o przyszłości tych młodych ludzi, jedna z najważniejszych elementów.
A czy ta odporność psychiczna może być też tak pojmowana, że ja nie wiem, nie przyjmuję wszystkich rzeczy do siebie, czy że tak, że jakby, że ja panuję mniej więcej nad tym, co do siebie dopuszczam, a co nie.
Kontrola emocjonalna. Mhm, tak. Mhm. Tak, tam jest 8 takich czynników, tam jest praca, odporność na przykład na zmianę, radzenie sobie ze zmianą, uczenie się na podstawie własnych doświadczeń, kontrola emocjonalna, budowanie relacji z innymi ludźmi.
Mhm.
W każdym z tych 8 elementów bada się taki podwynik i wtedy ci wychodzi, że na przykład może być odporny, na przykład super odporny w jakimś jednym z tych czynników, ale w kilku kolejnych może ten wynik być słabszy, nie?
Okej. Trochę słabiej. To w ogóle jest ciekawe, bo to jest na kolejny podcast, mam wrażenie. To jest bardzo ciekawy temat, ale ta różnorodność w kontekście odporności psychicznej, czy ona może łączyć się też z tą różnorodnością taką często stereotypowo pojmowaną, czyli tą neuroróżnorodnością, że my się różnimy też na poziomie biologicznym mocno?
<laughs> No myślę, że tak, bo no właśnie to, co powiedział o tym maturzyście, nie? Że nie wytłumaczymy sobie świata samą odpornością. I tutaj znowu ta różnorodność w tym, co widzimy w dydaktyce. No dzisiaj wejście do klasy i taka próba uczenia w sposób, nie wiem, XIX-XX-wieczny, jednolity, schematami, czy jakby jedną moją wypracowaną metodą, którą ja mam na zawsze i na wieki wieków amen, no jednak się nie sprawdza, nie?
Schematami. Mhm. Mhm.
Znaczy nie ma zespołów niezróżnicowanych. Dzisiaj nie ma takiej klasy. Ja się zawsze też nad tym zastanawiałem, znaczy zawsze, <laughs> duży kwantyfikator. Od tego roku się zastanawiam nad tym bardzo mocno, kiedy się pojawił ten kierunek polityki oświatowej państwa, tak? Praca w zespole zróżnicowane.
Mhm.
To proszę wskazać mi zespół niezróżnicowany.
Okej.
Nie? Trochę taki jakby, nie wiem, chcielibyśmy pokazać, że są zespoły zróżnicowane i niezróżnicowane i w tych jakoś się pracuje inaczej. Do klasy przyjdą uczniowie o różnych predyspozycjach, z różnymi typami inteligencji, chociażby jak spojrzymy sobie pod kątem badania, które robił Howard Gardner. Przyjdą dzieciaki o różnych kanałach uczenia się, słuchowcy, wzrokowcy, kinestetycy. Przyjdą dzieciaki z różnymi doświadczeniami psychicznymi, psychologicznymi swojego życia, z dawką i bagażem doświadczeń już w przedszkolu czy rodzinnych.
Rodzinnych, czy... Mhm.
Widzisz jakąś szansę, że coś się nie zróżnicowane?
No pytanie, jak ta różnorodność jest pojmowana, tak?
Nie?
No bo...
No właśnie, no. No bo jeżeli, pewnie to, no jeżeli sobie założymy to, że metryka nas determinuje i mam lat 8 czy 7 idę do szkoły, no to nie jesteśmy różnorodni, bo jesteśmy identyczni wiekowo, nie?
Prawda?
Natomiast no to chyba wszyscy dzisiaj już wiemy, że raczej no to tak nie wygląda. Tak? To nie metryka nas determinuje, tylko tyle, ile ludzi, tyle mózgów.
Oczywiście.
Nie? To jak mówię, że neuroróżnorodność, znaczy.
No tak, ja mam też tam gdzieś tam z tyłu głowy właśnie, wiesz, dzieci w spektrum, czy ADHD i nie?
Mhm.
Tak jakby to też jest bardzo widoczna ta paleta różnorodności, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Ale ileż mamy takich, które nie są widoczne i...
No tak, ale to takie, wiesz, no, spektrum to też taki temat dzisiaj bardzo nośny. To chyba właśnie Tomek Bielicki użył tego porównania na którejś tam z konferencji bardzo trafnego, no, bardzo jest takie idealne. Gdybyśmy teraz wyciągnęli swoje telefony, jaki masz telefon, nie?
Mhm.
No ktoś powie, ja mam iPhone, ja mam Androida, czyli mamy dwa różne systemy operacyjne.
Po prostu.
Po prostu.
No jasne, tak.
Nie?
Słyszałem.
To jakby...
Opowiadał mi o tym, że to zrobił.
No właśnie, i to jest bardzo ciekawe doświadczenie, które też tak znowu, ja bardzo lubię metaforami mówić i opowiadać, bo one są takie bardzo nośne, ale to właśnie pokazuje, nie?
<laughs>
Po prostu nie jesteś, to nie to, że to nie działa, to działa inaczej.
Po prostu, no. A jeśli chodzi o różnorodność pod kątem poziomu wiedzy i kompetencji, na przykład wśród zespołu nauczycielskiego, czy naszych relacji nauczycielskich z dziećmi, bo przecież nieraz się okazuje, że jakiś młodzieniec przerasta nas trochę, nie?
Mhm, mhm.
Może przerosnąć nas wiedzą.
No oczywiście, że kwestia tego, czy to jest w ogóle też taka koncepcja, myślę, w ogóle w koncepcji dystrybucji wiedzy, kończył się monopol, nie?
Mhm.
Na wiedzę.
O, ewidentnie.
I dzisiaj tak naprawdę uznanie kompetencji ucznia w wielu sytuacjach, no dla wielu nauczycieli może być trudnym doświadczeniem. Jak to, że uczeń wie coś ode mnie.
Mhm.
Ja wiem więcej, lepiej. Ja uczyłem historii w szkole, z wykształcenia, bo kończyłem Wydział Filozoficzno-Historyczny i pamiętam też takie doświadczenie jednego z moich uczniów, który miał olbrzymią wiedzę dotyczącą białej broni. Nie?
Bardzo wyspecjalizowana wiedza.
I to do tego stopnia, że on patrzył na numer bagnetu i mówi, ten bagnet nie mógł być pod Monte Cassino.
Okej.
Nie?
<laughs>
No bo on nie pasuje do tej pochwy tutaj i tak dalej, nie? Więc no pytanie teraz, jaką przyjmę strategię w takim zespole? Czy ja będę mu starał się udowodnić, że jest słaby, bo ja mu udowodnię, że w innej epoce historycznej nie jest taki dobry?
Mhm.
Czy raczej uznam tą wiedzę i powiem super, jakbyśmy takie zajęcia mogli zrobić na przykład, byś popowiadał o tym, to może być super ciekawe, bo masz takie rzeczy, nie? To jest znowu też postawa do zagospodarowania.
Mhm.
I też znowu ta gotowość nauczyciela do tego, żeby zrozumieć, że dzisiaj dystrybucja wiedzy i uczenie się, nie nauczania, uczenie się przebiega zupełnie inaczej, nie?
Mhm.
Ja mogę wyciągnąć telefon z kieszeni i być w Muzeum Watykańskim za moment, nie?
Oczywiście.
I jakby ja mam takie wrażenie, że to jest ta źle pojęta rutyna, że my tam gdzieś mamy wypracowane te nasze metody super fajne i nam się wydaje, że one będą nieśmiertelne, a nie są. I taka gotowość do nauczyciela do tego, żeby się mierzyć z wyzwaniem każdej kolejnej klasy. Nie? Ja mogłem tego Janka Muzykanta już 50 razy przerabiać w swoim życiu i przerobię go po raz 51 i nagle puszczę fragment, nie wiem, muzyki metalowej do tego, nie? Żeby pokazać, że to jakoś inaczej będzie wyglądało. Bo mam takich uczniów w klasie, których to interesuje. Gotowość do tego, żeby inaczej dystrybuować będzie tutaj, myślę, że to jest ta różnorodność.
Mhm.
I nauczyciele są różnorodni w tym zakresie. Są świetni, którzy mają jakiś taki zmysł, wyłapują właśnie. Potrafią to łapać. No, wielu takich znam nauczycieli. No i no niestety, tak jak pewnie zawsze i wszędzie, też mówimy o tych skrajnościach, to będą ci, którzy, to jest nieładne słowo, ale tak jakoś są niereformowalni, nie?
Mhm.
I też no, trzeba to sobie uczciwie powiedzieć, że no, jest coś do zrobienia w tym zakresie. No, to też nie ma co ukrywać.
Pytanie, że ta niereformowalność też nie jest składnikiem tej różnorodności, którą potrzebujemy w szkole.
No wiesz, no, na tej niereformowalności na pewno widać jest lepiej reformowalność.
Okej.
<laughs> Że ona może być dobrym tłem, nie?
<laughs> Tam możemy postawić znak zapytania.
Znaczy, wolę, gdybym tak sobie miał spojrzeć na to, miałbym życzyć, nie wiem, swoim dzieciom szkoły, to wolałbym jednak, żeby tam byli nauczyciele, którzy są reformowalni, nie?
Mhm. Krzysztof, słowem podsumowania w kontekście różnorodności, co byś chciał, żeby w szczególności zapamiętać z naszej rozmowy?
Mhm. O, dużo wątków.
Ale wybierzmy jeden taki, który ci przychodzi na myśl.
Jeden, różnorodność jest zaletą, a nie wadą.
Mhm.
Różnorodność powoduje, że możemy więcej i mamy zupełnie różne perspektywy na patrzenia na coś.
I to jest piękne. Super. Bardzo dziękuję, Krzysztof.
Dzięki.
A wam serdecznie dziękuję za to, że jesteście z nami. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, komentowania i do zobaczenia już niebawem.
Dziękuję wszystkim oglądającym. Im jest nas więcej, tym więcej mamy wiedzy i empatii dla dzieci, młodzieży, no i siebie nawzajem. Dlatego zapraszam do subskrybowania naszego kanału. EduAkcja. Przyszłość stworzą dzieci.